Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotowałem dla Was długi, spokojny przegląd gazetki Biedronka od jutra, czyli od 19 lutego 2026 roku. Usiądźcie wygodnie, zapaszcie kawę albo herbatę i przejdźmy razem przez wszystkie najważniejsze promocje oraz produkty, na które warto zwrócić uwagę podczas najbliższych zakupów. Zaczynamy tradycyjnie od działu świeżych produktów, ponieważ to tutaj najczęściej pojawiają się największe i najbardziej odczuwalne oszczędności. W promocji znajdziemy mięso drobiowe, w tym pierś z kurczaka w obniżonej cenie. To jeden z najbardziej uniwersalnych produktów w polskiej kuchni. Można z niej przygotować szybki obiad, dodać do sałatki, zrobić domowe nuggetsy albo wykorzystać jako bazę do makaronu. Jeśli cena jest naprawdę atrakcyjna, warto kupić większą ilość i część zamrozić. Dostępny jest również schab wieprzowy w promocyjnej ofercie. To dobra propozycja zarówno na klasyczne kotlety schabowe, jak i na pieczeń do kanapek. Przy planowaniu tygodniowego menu takie promocje potrafią znacząco obniżyć koszt domowych obiadów. Warto też przyjrzeć się wędlinom pakowanym. Często pojawiają się oferty przy zakupie dwóch opakowań lub rabaty procentowe. Jeśli w domu są dzieci, kanapki do szkoły wymagają codziennego uzupełniania zapasów, więc taka promocja może być bardzo korzystna. Przechodzimy do nabiału. Masło to produkt, na który wiele osób czeka w gazetkach. Jeżeli cena spada wyraźnie poniżej standardowej, dobrze jest kupić kilka kostek więcej i przechować w zamrażarce. Mleko, jogurty naturalne, kefiry oraz ser żółty w plastrach również pojawiają się w atrakcyjnych cenach. Warto porównać cenę za kilogram lub litr, aby sprawdzić, czy promocja rzeczywiście jest opłacalna. W dziale z serami można znaleźć promocję na sery twarde w blokach. To dobry moment, aby przygotować zapas do zapiekanek, tostów czy domowej pizzy. Twarogi i serki kanapkowe także objęte są rabatami, szczególnie przy zakupie większej liczby sztuk. Kolejna kategoria to produkty suche. Makaron, ryż, kasza oraz mąka często pojawiają się w ofertach wielosztukowych. Są to produkty o długim terminie przydatności, dlatego warto uzupełnić domową spiżarnię. Cukier oraz olej również bywają w promocji, co szczególnie docenią osoby planujące pieczenie.
Nie zapominajmy o konserwach. Tuńczyk, kukurydza, groszek czy fasola w puszce to produkty, które zawsze warto mieć pod ręką. Jeśli cena jednostkowa jest niższa niż zwykle, dobrze jest kupić kilka dodatkowych sztuk. Przechodzimy do działu mrożonek. Warzywa na patelnię, mieszanki chińskie, frytki czy mrożone owoce to wygodne rozwiązanie dla osób, które nie mają czasu na codzienne gotowanie. Mrożonki zachowują wartości odżywcze i pozwalają szybko przygotować pełnowartościowy posiłek. Warto także sprawdzić słodycze i przekąski. Często pojawiają się promocje na czekolady, ciastka oraz chipsy. Jeżeli planujecie spotkanie rodzinne albo weekendowy wieczór filmowy, można zaoszczędzić, kupując je w obniżonej cenie. Napoje to kolejna kategoria warta uwagi. Woda mineralna w większych zgrzewkach bywa znacznie tańsza przy zakupie kilku opakowań. Soki oraz napoje gazowane również często objęte są promocją. Dział chemii domowej to miejsce, gdzie oszczędności potrafią być naprawdę duże. Proszki do prania, płyny do płukania, kapsułki oraz detergenty do zmywarek zazwyczaj mają wysokie ceny regularne, dlatego warto kupować je w promocji. Podobnie jest z papierem toaletowym oraz ręcznikami papierowymi. Większe opakowania w obniżonej cenie to realna oszczędność. Kosmetyki i artykuły higieniczne także pojawiają się w gazetce. Szampony, żele pod prysznicem, pasty do zębów czy dezodoranty często objęte są rabatami procentowymi. Jeżeli i tak planowaliście ich zakup, warto skorzystać z okazji. Na koniec warto wspomnieć o produktach sezonowych. W lutym często pojawiają się artykuły związane z końcówką zimy, koce, akcesoria domowe czy drobne wyposażenie kuchni. Czasami można znaleźć bardzo ciekawe oferty w atrakcyjnych cenach. Podsumowując, gazetka od 19 lutego 2026 roku zawiera wiele interesujących propozycji. Największe oszczędności można zauważyć w dziale mięsnym, nabiale oraz chemii domowej. Kluczem do udanych zakupów jest planowanie i porównywanie cen jednostkowych. Mam nadzieję, że ten spokojny przegląd pomoże Wam lepiej zaplanować zakupy i zaoszczędzić podczas najbliższej wizyty w sklepie. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i życzę udanych zakupów i miłego dnia.
Wstałem rano, słońce Dzieci, kawę sobie piję. Patrzę w nową gazetkę, dla niej tylko żyję.
Tu kiełbasa, tam owoce, ceny jak z bajeczki. Szybko biorę buty, lecę do Biedreczki. Sąsiad pyta, gdzie tak gnasz?
A ja mu na to! Tam jest taniej o połowę! Chodź ze mną, kamracie!
O, promocja, wielka okazja. Gazetka w ręku, to moja fantazja. Dwa w cenie jednego, masło i serek. Zaraz napełnię cały mój portfelek. Taniej i lepiej, serce się raduje. Polak promocję zawsze upoluje. Schabik świeży, polska szynka, wszystko za grosiki. W moim koszu już lądują pyszne smakołyki.
Pani w kasie się uśmiecha, kartę stałą mamy. Oczywiście, że ją mam, na to tylko czekam.
Punkty lecą, cena spada, radość niesłychana.
Taka spora oszczędność już od samego rana.
O, promocja, wielka okazja. Gazetka w ręku, to moja fantazja. Dwa w cenie jednego, masło i serek. Zaraz napełnię cały mój portfelek. Taniej i lepiej, serce się raduje. Polak promocję zawsze upoluje. Jeszcze dżemik, jeszcze kawa. Hej, hej, hej! Ale tanio! Do widzenia! Hej, hej, hej!
Nie potrzebuję pereł, nie chcę diamentów. Wolę te chwile pełne tanich segmentów. Wchodzę do sklepu jak na wielki bal. Widzę te ceny i nic nie jest żal. Płyn do naczyń, proszek, miękki ręczniczek. Wszystko w promocji, czysty zachwycik. Moja torba pęka, ale ja się śmieję, bo w tym sklepie dzisiaj cudownie się dzieje. To jest ten moment, to jest ta chwila. Każda obniżka życie mi umila. Biorę i biorę, bo tanio dziś dają.
Wszyscy sąsiedzi mi już zazdroszczą. Czysta podłoga i tania kiełbaska. Zniżka w markecie, to nieba jest łaska. Mąż mi mówi: „Kochanie, po co nam to wszystko?”
A ja mu na to:
Zniżka była blisko.
Czekolada, wino i świeże bułeczki. Wypełniłam dzisiaj wszystkie półeczki.
Kiedy widzę rabat, krew mi szybciej płynie. Najlepsze okazje w naszej gminie. To jest ten moment, to jest ta chwila. Każda obniżka życie mi umila. Biorę i biorę, bo tanio dziś dają. Wszyscy sąsiedzi mi już zazdroszczą. Czysta podłoga i tania kiełbaska. Zniżka w markecie, to nieba jest łaska.
Zostało mi na kwiatek i na lakier do włosów.
Okazja! Prawdziwa okazja!
Wstałem rano, słońce świeci, kawę sobie piję. Patrzę w nową gazetkę, dla niej tylko żyję.
Tu kiełbasa, tam owoce, ceny jak z bajeczki. Szybko biorę buty, lecę do Biedreczki. Sąsiad pyta, gdzie tak gnasz?
A ja mu na to: tam jest taniej o połowę. Chodź ze mną, kamracie!
O, promocja, wielka okazja. Gazetka w ręku, to moja fantazja. Dwa w cenie jednego, masło i serek. Zaraz napełnię cały mój portfelek. Taniej i lepiej, serce się raduje. Polak promocję zawsze upoluje.
Schabik świeży, polska szynka, wszystko za grosiki. W moim koszu już lądują pyszne smakołyki. Pani w kasie się uśmiecha, kartę stałą mamy. Oczywiście, że ją mam, na to tylko czekam.
Punkty lecą, cena spada, radość niesłychana.
Taka spora oszczędność już od samego rana.
O, promocja, wielka okazja. Gazetka w ręku, to moja fantazja.
Dwa w cenie jednego, masło i serek. Zaraz napełnię cały mój portfelek. Taniej i lepiej, serce się raduje. Polak promocje zawsze upoluje.
I jeszcze dżemik, jeszcze kawa! Hej, hej, hej!